Witam. Od razu nagrywam film o tym, jak tyle syfu bierze się na filtrze powietrza czy na elemencie, który udaje filtr powietrza. Zacznę od modelu Stihl M S dwieście pięćdziesiąt, który użytkuję i który znam najbardziej. Widać otwór po prawej stronie. On jest pokazywany na zdjęciu, bo trzeba mieć ściągnięty gaźnik, żeby on był widoczny i wszystkie elementy. Jest to otwór, w którym zamocowana jest guma, która trzyma, podtrzymuje odpowietrznik zbiornika paliwa i w tej gumie są też kanały, żeby był lepszy dostęp do dysz, ale tu nie ma szczelności, bo próbowałem tą gumę wpychać tak, żeby tam nie wlatywał syf, ale to się nie udało, w końcu pozatykałem to szmatami. Zauważcie, że jest to od prawej strony, czyli od strony, gdzie jest napęd pilarki, gdzie jest najwięcej pyłu z cięcia. Kolejną rzeczą, na którą od razu zwrócę uwagę, tu jest, ma być klapka osłaniająca cylinder, żeby nie zostawało zasysane powietrze przez gaźnik od tej strony, bo to zaburza chłodzenie całej pilarki, ale ta klapka plus obudowa, która przychodzi z góry, nie daje pełnej szczelności, czyli tu zasysa też powietrze na silnik. Tak jak wspomniałem, zaburza przepływ powietrza, który ma chłodzić, które ma chłodzić cylinder i cały silnik. No i też zasysa od prawej strony powietrze z pyłem. Na kolejnym zdjęciu pokażę tą samą pilarkę. Tu są zaznaczone otwory w dole obudowy, przez które też wlatuje powietrze. Tam idą przewody, ale jest to kolejne miejsce, przez które może wlecieć powietrze, bo od góry ani z boku to powietrze nie wleci, bo pokrywa jest bez otworów, przynajmniej w tym modelu, czyli może być zassane powietrze od dołu przez te otwory i ewentualnie pomiędzy obudową, którą pokazuję, a pokrywą filtra, ale cały czas jest dostęp powietrza od dołu, gdzie jest największe zabrudzenie, Jeśli coś tniemy, a tniemy czasem blisko ziemi, czy prawie czy do samej ziemi, to zasysa pył, który się gromadzi przy ziemi. Jeśli jest sucho, to zasysa kurz powstały przy cięciu. Także na logikę widać, jak to wszystko jest zrobione, żeby nie było dostępu czystego powietrza od góry, ewentualnie z boku, ale od prawej strony, gdzie jest mniej brudu, mniej syfu. I zamierzam w mojej pilarce albo kupić obudowę nieoryginalną i wyciąć od prawej strony otwory, żeby był dostęp czystego powietrza. A tak w ogóle zamierzam założyć filtr chiński papierowy, który pokazywałem w poprzednim filmie, bo nie mogę uzyskać informacji, czy filtr papierowy, który przychodzi do pilarki M S dwieście pięćdziesiąt jeden wraz z podstawą, będzie tu pasował, czy nie i czy mi się zmieści w obudowie pilarki. Zanim omówię pokazywaną teraz pilarkę chińską, żebym nie zapomniał, to dodam, że dla mnie mocno zastanawiająca jest też szczelność pomiędzy podstawą filtra, która jest plastikowa, a gaźnikiem. No wiadomo, chińskie plastiki są odlewane średnio równo i średnio powtarzalnie, także ja stosuję podkładki wycięte z papieru, konkretnie z bloku rysunkowego, delikatnie jakimś olejem to zwilżyć, żeby to było mokre, miękkie i dokręcić, i wtedy jest szczelność gwarantowana. A w pilarkach chińskich, w których filtr dociskany jest razem z obudową filtra, takim wkrętem zamocowanym w obudowie filtra, należy zwrócić uwagę, czy ta śruba dobrze dociska filtr, bo też w jakimś filmie jest pokazane, że ona nie dociska. Ja to też przerabiałem, jak miałem do czynienia i używałem pilarki chińskiej, dlatego na filtr dawałem podkładki gumowe i dokręcałem obudowę i dopiero sprawdzałem, że obudowa, że śruba ciasno do, do, chodzi, dociska, a obudowa jest delikatnie luźna, czyli Śruba sparła się na podkładce i na filtrze. I tak możecie sprawdzić, podkładając coś cienkiego, czy śruba się zeprze i czy będzie obudowa miała lekki luz. Jeśli nie, to znaczy, że obudowa jest dociskana, a na filtrze jest luz i tamtędy będzie zasysało powietrze. Tak jak wspominałem, po najmniejszej linii oporu powietrze zasysa i z brudem, z syfem, i tak jest to według mnie też celowo zrobione, żeby tamtędy wlatywało. A tu pokazuję właśnie obudowę chińskich pilarek. Tu jest taki kanał. Dokładnie w tym miejscu jest kanał. Zaobserwujcie to u siebie. Ewentualnie, jak nie chcecie rozbierać pilarki, ściągnijcie obudowę filtra i w ciemnym pomieszczeniu zaświećcie latarką. Tu jest taki kanał i pokrywa na filtr od góry nie daje tu szczelności, bo ona jest przesunięta względem tej obudowy i przez ten kanał zasysa powietrze, bo komora, w której mieści się filtr, jest dosyć szczelna. Zaobserwujcie u siebie, tam jest bardzo szczelne w tych chińskich pilarkach i zadajcie sobie pytanie, którędy zasysa powietrze. I zasysa na pewno tędy i leci to powietrze od dołu, dlatego filtry w chińskich pilarkach, no i też w Husqvarnie, ale tam no nie ma, nie mam dostępu, nie mogę zdiagnozować, którędy dolatuje powietrze. W każdym razie w chińskich pilarkach na pewno bardzo brudny jest filtr od dołu, góra czasem jest dosyć czysta, a dół jest zabity, często pyłem czarnym, ciemnym, z olejem, no bo tu wyrzuca trociny, które są zaolejone poprzez smarowanie łańcucha, jeśli jeszcze jest dobre, no to one są na pewno z olejem i zasysa tędy powietrze i z syfem. Dlatego co ja na szybko wtedy zrobiłem, to po prostu zatkałem to szmatą. Od strony lewej wywierciłem większe otwory, które są do regulacji gaźnika, bo akurat nie były w tamtym przypadku od lewej strony. Też polecam ewentualnie zrobić nacięcia z boku, bo z góry byłoby może lepiej, ale w przypadku deszczu, w przypadku śniegu to będzie zasysało centralnie na filtr, a tak jak wspominałem, te filtry filcowe może zabijać i one mogą być jednorazówkami, dlatego filtry papierowe polecam, które można przedmuchać. Też należy uważać przy przedmuchiwaniu, żeby nie zniszczyć struktury tych filtrów.
I ma to wszystko sens. I jeszcze raz zwracam uwagę, zaobserwujcie, może na białych łącznikach filtra z gaźnikiem słabiej widać, ewentualnie delikatnie weźcie oleju na palec i po ściankach przejedźcie olejem, to jeśli będzie pył wlatywał, to on się przyklei do tego oleju, ale skoro w Husqvarnie był na pewno i to w jakimś większym, mocniejszym modelu pył pod filtrem, a używałem jej od nowości, Stihla też używam od nowości i wymienianie filtrów na tak zwane oryginalne nic nie daje, bo one są celowo tak zaprojektowane, żeby pył przelatywał. W poprzednim filmie zapomniałem dodać, że filtry filcowe pasujące do M S dwieście pięćdziesiąt też są na Allegro, tylko że ja nie miałem z nim do czynienia w praktyce. Nie wiem, czy to nie będzie ten filc, tak jak wspomniałem, przelatywał do silnika i nie robił szkód podobnych co pył drzewny. Tu jeszcze pokażę osłony do Stihla M S. Są otwory w obudowie, ale z prawej strony przez przypadek oczywiście. Tu jest też z prawej, tu jest z lewej, nie wiem, tu jest model niby też sto osiemdziesiąt, tu jest z lewej, tu jest z prawej. To są koszty. No ta z lewej to jest sześćdziesiąt dwa złote, a te z prawej są około trzydziestu, czyli są promowane. Ta kosztuje dwadzieścia jeden złotych. Są promowane z otworami z prawej strony, żeby większy syf zaciągało. Jeśli komuś podobał się film, podobała się treść, może komuś przedłużyłem życie pilarki, może postawić mi wirtualną kawę. Link będzie podany pod filmem. Dziękuję, do następnego razu.